Ok, dzisiaj mamy e, temat pod tytułem abstrakcyjny kolor czerwony. E, na szkoleniach zazwyczaj jest pytanie, pada pytanie, jaka jest najbardziej abstrakcyjna cecha koloru czerwonego. A odpowiedzią jest to, że nie jest kolorem zielonym. E, z jednej strony głupie. Z drugiej strony, e, jaka jest najbardziej abstrakcyjna cecha e, drewna? To, że nie jest to stal. E, I teraz hmm, do czego biję? W momencie, jeżeli e, pracujecie w Archicadzie i chcecie nauczyć się, czy szukać komponentów, czy szukać elementów, e, i chcecie robić to szybko i sprawnie, pamiętajcie, że dany element jest e, wyszukiwany po tym, czym jest, ale również wyszukiwany jest po tym, czym nie jest. Czyli jeżeli szukacie wszystkiego, co ma być, co, nie, co, co składa się na więźbę dachową, e, no to szukajcie wszystkiego, co, e, co na przykład co nie jest stalą. Niekoniecznie musi być to każdy element, który jest drewnem. Co nie jest stalą, co nie jest e, tym, co nie jest pustakiem, prawda? Mniej więcej na tej zasadzie. E, zarówno kontrol F, czyli znajdź i zaznacz, działa w ten sam sposób, bo możemy sobie jeden pojedynczy element wyszukać w całym projekcie, ale dokładnie zestawienia e, i wyrażenia działają dokładnie e, w ten sposób. Wszystko dokładnie, dokładnie, dokładnie działa tak samo. Czyli jeżeli robimy zestawienia, filtrujemy sobie parametry, po których chcemy wyszukiwać po prawej stronie na górze. Osoby, które to włączą, będą wiedziały, w, w czym rzecz. A z drugiej strony na dole pokazujemy, co chcemy wyświetlać. No i tyle. I naprawdę w momencie, jeżeli opanujecie szukania, e, znajdowania więźby dachowej po tym, nie, że szukacie komponentów dachu, czy elementów składowych dachu, a tylko zrobicie sobie dach, zrobicie więźbę dachową roofmakerem i ścianę, no to dajcie sobie kontrol F i zaznaczcie, że szukacie wszystkich elementów, które nie mają być dachem i nie mają być ścianą. Zaznaczę Wam więźbę dachową. I zróbcie sobie zestawienie drewna dokładnie w taki sam sposób, czyli wyszuko- róbcie zestawienie wszystkich komponentów, które nie są ścianą i które nie są dachem. Wyjdzie Wam zestawienie więźby dachowej. Tak pokrótce wygląda abstrakcyjna cecha koloru czerwonego, czyli to, że nie jest zielony. W przełożeniu na Archicada oczywiście. Pozdrawiam.